I siemanko, z tej strony w serdecznym odcinku. Dzisiaj sobie gramy krukiem na solo. <clears throat> Widzicie? Okej, kruk to jest naprawdę dobra postać. Ja pierwsza legenda, więc zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. A wam y, może, może też kupię kruka. Będziecie bardzo chcieli i zostawcie komentarz. Oh no, run. O nie, serio. Ja nie wiedziałam, że to jest ten. No znaczy wiedziałam, że to jest, no. Dobra, minus trzy. A chciałam sobie wbić na piętnasty rank. A zagram sobie ponownie, bo jest, jest czas. Dobra, jest czas. Jest dziewiętnasta dziewiętnaście, ale jest noc. Dobra, lecimy sobie po skrzynę. Oczywiście kruk jest na blisko, jakbyście chcieli wiedzieć. No nie, no serio, nie można sobie skrzynki. Ty bambiku. Dobra, nie jesteś bambikiem. Ale ci mogę dojechać. Łatwo. Masz mało H P. Ała. Gop, gop. Nie. Dobra, ja sobie uciekam. Dobra, zatrułem ją. Elo, lecisz. Okej, lecisz? Elo. Albym dostał osiemset osiemdziesiąt osiem. Ale się złożyło, że osiemset osiemdziesiąt osiem. Ała, i zostaw mnie. <clears throat> Nie, ona się leczy. Teraz idę. Nie. Nie mogę. Ty, ty głupia Piper, ty głupia gruba soko jedna. Dobra, jest dziewięćdziesiąt, teraz jedna rundka wygrana i mamy to. Dobra, to jest dwa pusz-, dwie puszki. Nieźle. Dobra. Lecimy sobie jeszcze tylko dziesięć pucharków i mamy piętnasty rank na kruku. Już od tego czasu chciałem kruka. No i mam kruka, ale nie wiem, ale on jest chyba teraz. Chciałem sobie kupić Leona, ale on, Leon jest droższy, co nie? Kruk jest fajniejszy. Dobra, zostaw, to jest moja już skrzynka. Elo, Bambiku. O, ty się mnie boisz. Dzięki. Ej, on mi tylko skrzynki zostawia. Dobra, elo, tu też była jakaś skrzynka, tak? O, tam była. Idziemy sobie na sprincie.
Okej. Miałem dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt, okej. Idziemy. sześć zadymiarzy. sześć tylko. Myślałem, że będzie cztery. Elo, wiem, że tam jesteś i cię zatruję. Colt versus Colt versus Crow. Nie, to nie było dobre. To nie było dobre. O, prawie mam ulta. I pa. Pa, ja go zużyję. Czy go zużyję? Elo. No i to się na... Jest! Mamy piętnasty rank. Crows i jest. Mamy to. dwieście. Idealnie. trzysta pucharków na Crow. Kruczku, fajnie. O nie, ma prawie skrzynkę. Patrzcie, tu kruk wygląda ładnie. Tylko jeszcze jeden punktów moc i będę miał piąty. Toksyczny zabójca. No, jakbyście nie wiedzieli, niedawno dropnąłem Rico. Dobra, teraz będzie minus cztery pucharki, jak przegramy. Więc chyba nie chcę tego. Ale też jest kruk bardzo dobry na Gem Graba. Elo, elo Leon, elo. Siema, co ty robisz? Dwie legendy w naszym teamie już. Siema, elo, Leon. Dobra, mam dwadzieścia procent, nieważne. Okej. <clears throat> Na razie idzie nieźle. Zostaw mojego kolegę. Dobra, już mam ulta. Jest ult. Muszę go jakoś zużyć. To nie był dobry pomysł. O, dawać, dawać go, dawać go, dawać go. O nie, no serio. Okej, oni sobie poszli. Dwie legendy w naszym teamie, okej. O nie, zostaw mnie. No, chyba to przegramy. Mam siedem i tak. O, łaj, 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 łaj. Ałaj, łaj, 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 łaj. Elo. Elo. Ha, sam zginął. Ile tu jest cubów? Nie, serio. Jest dobrze, mamy jednego chociaż. Dawać. Dwa, nie! O nie! O nie, mamy trzy. O kurde. Ej, dawaj go! Jest, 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 jest. Dobra, jest. Aka! Hello. Siedem. Co? Kto ma? Też mam siedem. Kto ma te siedem? O nie, on ma dwa. To on ma cztery. Oj, ma zero. Ej.
Dobra, elo. Dojadę cię, nie bój się. Jak to poszło ładnie. No elo. Dobra, ja stąd idę. Wszyscy mamy gemy. No i ja polecam wam grać krukiem. No elo, elo. trzy, dwa, zero. Ej, to się nazywa wygrana. Iha. Elo. I ja jestem gwiazdą gry. Ale miał dwa dziewięćdziesiąt dwa ten. Brian X D. Elo, gościu, mam kruka na piętnastej. Elo. Dawaj, to zagramy. Tym Mortisem. Dobra. Okej. Więc jak wam się spodobał film, to zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, więc ja się z wami żegnam. Elo.